Cześć, spójrzcie na filmik o pięknym 760, Volvo 760 z 87 roku. Pokażę Wam troszeczkę środka, opowiem trochę nudnych <laughs> rzeczy z historii. Dlaczego jest to model, który uratował tak naprawdę markę Volvo. I jak się jeździ jednym z ostatnich kanciaków z automatyczną skrzynią i napędem na tył.
I drive alone tonight. There is no one in sight. I've got no things to do but to think.
Volvo w latach 70. potrzebowało auta, które będzie solidne, które spodoba się nabywcom, które będzie mogło konkurować bez żadnych problemów z innymi markami dominującymi wtedy na rynku. W latach 70. znajdowali się w dość ciężkim położeniu. W 77 nie doszło do połączenia z Saabem. Chwilę wcześniej, w 76 mieli ponad 40 tysięcy niesprzedanych egzemplarzy na rynku w Stanach Zjednoczonych, po prostu zalegających na rynku, oraz rząd szwedzki odmówił im kredytu na wysokość 1 miliarda koron szwedzkich na kontynuowanie oraz ubezpieczenie produkcji. Dlatego potrzebowali czegoś nowego, potrzebowali modelu, który pomoże im wrócić do świetności, który pomoże im dalej operować oraz z sukcesem się rozwijać. Tak narodził się projekt serii 700, który niewiele brakowało, a nigdy nie doszedłby do skutku. Był kilkukrotnie zawieszany, kilkukrotnie przerywano pracę nad nim, a jedynie dzięki tak naprawdę uporowi i determinacji głównego projektanta doprowadzono do skutku i w 82 zaprojektowano model 760. Powstawanie modelu również był całkiem ciekawy. Volvo posunęło się chociażby do badania opinii publicznej w Stanach i w kilku krajach Europy Zachodniej. Powstały centra prezentacji, gdzie klienci, potencjalni klienci mieli zaprezentowane kilka projektów. Na żadnym z nich nie było znaczka Volvo, nie było powiedziane, o jakiej marce dyskutujemy. Mógł to być BMW, Mercedes, Saab, Volvo. I specjalnie wyselekcjonowana grupa klientów została zaproszona, żeby wypowiedzieć się na temat designu tego modelu, czy potencjalnie byliby zainteresowani kupnem. No dobra, ale to było ponad 30 lat temu, nie ma to też co roztrząsać, jak powstawał ten model, chociaż jest to ciekawe. Ten egzemplarz jest z 87 roku.
I skupimy się na tym, jak jeździ, jak się zachował, czy nadaje się na daily. Ja od razu zaspoileruję, tak, 3 razy tak, jeździ kosmicznie. Jak się sprawuje? Świetnie. Czy zachował się dobrze? Świetnie. Ten egzemplarz akurat był 30 lat od nowości w rękach jednego właściciela. Czy nadaje się na daily? Pewnie, pali w cholerę, ale ogólnie przecież koszta paliwa to nie wszystko, bo cała reszta auto się nie będzie psuło, więc możemy powiedzieć, że no może odpowiednik jakiegoś dieselka, który raz na jakiś czas będzie się psuł. Tutaj raczej nie powinno być awarii innych niż wynikających po prostu z wieku. 760 w momencie swojej premiery, jak debiutowała, miała przewagę nad swoją konkurencją, ponieważ była lepiej wyposażona za dużo mniejszą kasę. Tutaj standardem było wspomaganie kierownicy, szyberdach, dostępna była automatyczna skrzynia biegów, była klimatyzacja, był tempomat opcjonalny, były grzane fotele seryjnie, były elektryczne fotele dla kierowcy, komplet elektrycznych szyb, lusterek. No naprawdę bogato. Przypominam, że mówimy o latach 80. U konkurencji trzeba było naprawdę sporo za to wszystko dopłacić. Tutaj nie było tego problemu. Volvo, chcąc przekonać do siebie klientów, dawało naprawdę dużo, przynajmniej w modelu 760, na starcie klientowi jako seria. Sam projekt wnętrza jest zachowawczy, chociaż oczywiście na lata 80. powiedziałbym, że jest takim standardem i nie odstawał wcale. Dzisiaj oczywiście wszyscy się zdziwią, jaki jest kwadratowy i tak dalej. Natomiast jest prosty, jest ergonomiczny, wszystko jest na swoim miejscu oraz no, nie można, naprawdę nie można mu odmówić uroku. Same fotele są super wygodne, naprawdę jeździ się bajkowo tym autem. Przyjemnie, nie trzymają w ogóle, <laughs> nie trzymają w ogóle. Siedzi się troszeczkę tak jak w niedzielę, jeżeli pojedziemy do babci i babcia nas posadzi na swoim fotelu. Ja bym powiedział, że to jest dokładnie takie samo siedzisko. Siedzi się fajnie, siedzi się wygodnie, ale nie trzymają, ale to też w ogóle nie jest auto do jakiejkolwiek szybszej jazdy w zakrętach. Musimy mieć na uwadze, że zawieszenie jest tutaj zestrojone typowo lat 80., dla komfortowych sedanów z lat 80., czyli jest istną kanapą. Przyjemnie nam buja, przyjemnie tłumi wszystkie nierówności. Natomiast oczywiście nie będzie w żaden sposób nadawało się do szybszej jazdy, co w niczym nie przeszkadza. Tym autem płyniemy po drodze, tym autem mijamy wszystkie nowoczesne plastiki i czujemy w nim ten absolutnie świetny klimat lat 80.
Sam design deski jest naprawdę prosty i taki, tak jak wcześniej wspomniałem, lata 80. tak bardzo. Natomiast nic tutaj nie trzeszczy. Jedynym w tym egzemplarzu akurat minusem jest, czasami popiskuje dmuchawa nawiewu, no ale z drugiej strony auto ma 32 lata, więc absolutnie jest to do wybaczenia, a dmuchawa jest do wymiany. Natomiast spójrzcie chociażby na włącznik, jak on pięknie chodzi, tutaj nie ma luzu. Włączamy kierunkowskaz w prawo, cyk w lewo, pięknie chodzi, zero żadnego luzu, cyk długie. Absolutnie piękna sprawa. Wykończenie jest super, jest naprawdę, nie widać po nim w sensie materiału, w sensie zużycia, nie widać tego. Jest po prostu pięknie. I ten absolutnie oldschoolowy, kwadratowy lewarek zmiany biegów, to też jest piękna sprawa. I wciskanie, i jak on tutaj pięknie przechodzi nam na wybieraku, to jest świetna sprawa. A z boku mamy taki mały jeszcze przycisk od włączania i wyłączania overdrive'a. No coś pięknego. No spójrzcie tylko, jak chodzą drzwi, no to jest przecież, to jest poezja. Taka śmieszna klameczka oraz drzwi chodzą twardo, sztywno, tak jak trzeba. Auto ma 32 lata, nie ma na nich żadnych luzów i jednocześnie pięknie się zamykają od razu za pierwszym. Nie ma tu żadnych niedomknięć, nie trzeba jak za słabo. Nie, one się zawsze domkną. Jest poezja. W Stanach często ze względu na ilość miejsca dostępnego pod maską stosuje się wywalenie oryginalnego silnika lub też go wzmocnienie, bo często tutaj były 2-3 turbo. I wsadzenie też po prostu V8. Tylko spójrzcie po prostu, ile tu jest miejsca, jak niesamowicie. To jest V6 w tym momencie i dalej mamy tutaj tony miejsca naokoło. Możemy tutaj śmiało, zresztą jeżdżą takie egzemplarze, wsadzać słynne LS1 od GM i <laughs> będzie pięknie. Tylko zawieszenie również trzeba wtedy momentalnie zmienić. To nie mogę napatrzeć się na tą linię. Niektórzy powiedzą, że jest prymitywna, że jest kanciasty. Owszem, jest kanciasty. Linia jest prymitywna, ale z drugiej strony jest piękna. Mamy długi przód, dużą kabinę pasażerską i długi tył. Tam skrywa się naprawdę wielki bagażnik. I tak jak na wersję 700, czyli tą topową wtedy przystało, mamy tutaj wszystko w chromie. Ten cały chrom nie jest żadnym dodatkiem rumuńskim, jest oryginalny, prosto z salonu. Ale chyba moim ulubionym designerskim patentem w Volvo 760 są te piękne 15-calowe kołpaki, które po prostu krzyczą: hej, lata 80. Samo odpalanie tego auta to jest zawsze przyjemność. Odpala za każdym razem pięknie, basowo. No sami spójrzcie.
I drive alone tonight. There is no one in sight. I've got no things to do but to think of you. And I can see your face, your finger on the glass that's drawing circles on my heart.
Jak jeździ 760 z 87 roku? Moim zdaniem, tak jak mówiłem wcześniej, jeździ wybornie, jeździ świetnie. Ono nie jest szybkim autem, ona jest autem, które zachęca cię do spokojnej jazdy. To jest w końcu klasyk, ale to jest o tyle ciekawy klasyk, że on zupełnie idealnie nadaje się na daily. Przecież mamy tutaj klimę, mamy automatyczną skrzynię, mamy wspomaganie, mamy elektryczne szyby, elektryczne lusterka, grzane dupy. Mamy wszystko, czego możemy chcieć. Mamy również tak naprawdę ciszę, może nie jestem pewien, jak w tym momencie to słychać, natomiast jechałem tym autem 140 na tempomacie. Tak, mamy tutaj też tempomat i było cicho. Owszem, był wyraźny opór powietrza, szum powietrza, jak spodziewalibyśmy się po aucie o aerodynamice cegły, natomiast absolutnie nie było to w jakiś sposób nieprzyjemne, czy nie przeszkadzało w jeździe. Nie, powiem więcej, na jakimś dłuższym dystansie jest to auto, w którym potrzebuję kawy, bo po prostu jest tak komfortowo, tak miło, tak usypiająco, że nie zmęczysz się w podróży, będziesz miło zrelaksowany, będziesz wręcz rozespany jazdą tym autem. Zawieszenie jest mięciutkie, świetnie wybiera nierówności, świetnie wybiera dziury. Fotele są super, są idealnymi babcinymi fotelami, tylko w wersji skórzanej, a nie z narzutą. Widoczność dookoła jest świetna. Auto jest zbudowane tak, jak kiedyś budowano auta, czyli nie jest po prostu bunkrem, tylko mamy mnóstwo szyb dookoła i wszystko tutaj doskonale widać. Na przykład widać pięknego Mustanga, który w tym momencie wyjechał przed nas.
Podsumowując, Volvo 760 jest w sumie tak fajne, że jak ostatni gapa zagapiłem się. Jeździłem nim tak długo, że na zewnątrz zrobiło się już całkiem ciemno, dlatego kręcę w tym momencie z kuchni. Jak oceniam Volvo 760? Ostatniego prawdziwego klasyka z napędem na tylne koło, pomijając 900. Myślę, że mocne 9 na 10. Jest genialnym autem, jest wygodne, nie jest skomplikowane w naprawach, więc nawet jak coś się zepsuje, to każdy mietek za rogiem nam naprawi. I w sumie jedyne co, no troszeczkę dużo pali, wiadomo, ale myślę, że jak ktoś chce, można śmiało założyć gaz. Ceny części nie są jakieś przerażające zupełnie, a tak jak wspomniałem, prostota konstrukcji powoduje, że bezproblemowo możemy łatwo i przyjemnie to auto naprawić, nawet we własnym zakresie. Serdecznie polecam. 9 na 10 Volvo 760. Jeżeli Wam się podobało, jak zawsze zapraszam do zostawienia komentarza, zasubskrybowania, no i wpadnijcie później po więcej. Cześć!